Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj wykonamy razem bardzo relaksujący peeling do ciała, który również może być użyty jako sól do kąpieli. Ponownie my nie zajmujemy się skomplikowanymi y, przepisami. Y, użyjemy do tego kamiennej soli, laski wanilii, olejku eterycznego o zapachu słodkich migdałów oraz oleju kokosowego. Zapraszam Was serdecznie. Przygotowałam sto mililitrów oleju kokosowego, który już rozpuściłam w mikrofali. Będzie łatwiej nam wszystko razem zmieszać. Do tego dosypujemy pół kilo kamiennej soli. Wszystko ze sobą mieszamy. Ja muszę to zrobić delikatnie, bo wybrałam trochę za małą miseczkę. Więc tak, żebym nie naświniła dookoła. Wszystko ze sobą mieszam. Do tego dodaję teraz środek z laski wanilii. Zapach wanilii mnie osobiście najbardziej relaksuje. Kojarzy mi się z, ze świętami, z wypiekami domowymi, więc jest dla mnie idealny do kąpieli. Ok, laska wanilii jest już w naszym peelingu. Teraz dodamy, w moim przypadku to będzie kilka psiknięć, olejek z, ze słodkich migdałów. Zawiera nienasycone kwasy tłuszczowe, witaminę A, witaminę B jeden, B dwa, B sześć i D. Zwiększy elastyczność naszej skóry, wygładzi ją, no i przede wszystkim będzie pielęgnowała. Ja użyję kilka, no mówię, w tym przypadku psiknięć, ale myślę, że wyjdzie mi z tego koło pięciu kropli. I wszystko mieszamy. Tylko nie bierzcie ze mnie przykładu, nie, nie dłońmi. Wszystko dokładnie mieszamy, pięknie pachnie, więc myślę, że to będzie świetna sprawa do naszej kąpieli. I jak zawsze przekładamy to do pojemnika, w którym będziemy trzymać naszą pachnącą sól do kąpieli albo peeling do ciała, to już jak kto woli. Peeling jest gotowy. Wypróbujemy go wieczorem przy kąpieli. E, a Wy jak zawsze napiszcie, jak Wam wyszło. E, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, a my widzimy się z kolejnymi przepisami za tydzień. Do zobaczenia.